Dzień dobry. Witam wszystkich na kolejnym spotkaniu wyborczym z okazji wyborów do Sejmu w roku 2019. Dzisiaj temat właściwie może odległy, a jednocześnie bliski, ponieważ porozmawiajmy o regionie, o takim, jakim on jest i takim, jakim powinien być w przyszłości. Dzisiaj, w tym roku mija 20. rocznica reformy administracyjnej, gdzie podzielono kraj na 16 województw, czym właściwie otwarto dzisiejszy podział administracyjny kraju. Stworzono regiony, które docelowo miały organizować życie w różnych miejscach tego kraju. Po 20 latach nadchodzi taki moment, w którym należy podejść do tego w sposób krytyczny, ale jednocześnie też i twórczy. Skupmy się na Podkarpaciu, a szczególnie na regionie południowo-wschodnim, bo ten jest najbliższy, czyli dawne województwo krośnieńskie i województwo przemyskie. W pewnym sensie zostały wykluczone z tego podziału administracyjnego, stworzono zupełnie nowe województwo, województwo podkarpackie z siedzibą w Warszawie. I dzisiaj, jeżeli patrzymy na sytuację taką, jaka ona dzisiaj jest i taka, jaka ona była w roku 1999, możemy powiedzieć jedno. Miasto Krosno i miasto Przemyśl, możemy o nich tak generalnie powiedzieć, straciły potencjał ludnościowy generalnie, można, ponieważ miasto Przemyśl straciło na przestrzeni tych lat 10% mieszkańców, miasto Krosno niewiele mniej, około 4-5%, zależy jakie statystyki. Z tego punktu widzenia, jeżeli popatrzymy na nasz region, to w naszym regionie podkarpackim liczba ludności wzrosła o 2%. I pytanie takie, gdzie się podzieli ci mieszkańcy? No nie wszyscy przecież wyjechali do Londynu, Irlandii czy gdziekolwiek indziej na zachód Europy. Część z nich wyjechała do Rzeszowa, ponieważ miasto Rzeszów powiększyło liczbę mieszkańców o 17%. Także na tej przestrzeni już widać, że regiony południowo-wschodnie, czyli województwo przemyskie, dawniej krośnieńskie, straciły na tej reformie, jakby ją nie nazywać. Rekompensować miały reformie powiaty, niemniej jednak chyba nie spełniają swojej roli i czas zacząć o tym mówić prosto i wyraźniej, a może nawet i wprost.
Powiaty właściwie ledwie siebie utrzymują, przeznaczając na obsługę administracyjną prawie 20% w zależności od powiatu, ale to jest około 20% własnych dochodów. No to co piąta złotówka przeznaczona na powiat idzie na utrzymanie <laughs> samego powiatu. Jak weźmiemy wszystkie wydatki, okazuje się, że na takie rzeczy nam potrzebne mieszkańcom niewiele. Stąd też myślę i uważam, że powinno się po 20 latach zacząć głośno i wyraźnie mówić o tym, czy nie powinniśmy dokonać zmiany administracyjnej kraju. A to, co się udało w tej reformie niewątpliwie, to udała się gmina. Gmina jako podstawowa jednostka jest silna, dochody gmin są duże i wystarczają na rozwój, na inwestycje i stwarzanie komfortu życiu mieszkańców. Ale też jeżeli popatrzymy na to, jak wychodzi to w różnych miastach, to dla przykładu, jeżeli miasto Rzeszów ma średni dochód miejski 6100, trochę więcej mieszkańców, także miasto Krosno niewiele mniej, o kilkadziesiąt złotych, natomiast miasto Przemyśl tylko 5800 mieszkańców. Stąd widać, powiedzmy, że ten podział administracyjny wpłynął na to, że większość dochodów kumuluje się w mieście Rzeszowie. Pytanie takie, czy jest szansa generalnie na to, żeby można było odwrócić tą tendencję? Czy jest szansa na to, żeby zapobiec wykluczeniu cywilizacyjnemu regionu, bo no wszyscy widzą gołym okiem, że gro środków inwestycyjnych idzie jednak do centrum regionu. Rzeszów, Dębica, Mielec, ten trójkąt jak gdyby rozwija się najmocniej, natomiast obrzeża, powiedzmy tak, bo tak należy je nazwać, czyli miasto Krosno, Sanok, Jasło czy Przemyśl, Lubaczów, rozwijają się nierównomiernie. Następuje powolna degradacja i nawet obietnice jakiegoś lepszego skomunikowania tych regionów ze stolicą, czyli z tym centrum biznesowo-inwestycyjnym, też wygląda słabo, bo oprócz obietnic lepszych czy gorszych, żadna z nich nie została zrealizowana. Czyli nie mamy ani szybkiej kolei elektrycznej do Rzeszowa, ani żadnej innej szybkiej i bezkolizyjnej drogi. Stąd dzisiaj, gdybyśmy mogli powiedzieć tak, czy to jest ten czas, żeby zacząć rozmawiać o zmianie administracyjnej Polski? Oczywiście prezes właściwie rządzącej nam partii zaczyna po uważaniu mówić tak, no to stworzymy województwo takie częstochowskie, to może radomskie. Natomiast warto by pomyśleć o tym, żeby podejść do tego w sposób zorganizowany i przemyślny. I przemyślmy to, czy walka o to, żeby odnowić podział administracyjny w takim kształcie, jakim on był lat temu 20. To nie chodzi o to, żeby przywrócić województwo, bo realnie województwa praktycznie w sensie administracyjnym funkcjonują. Funkcjonują urzędy zamiejscowe, sądy okręgowe, cała infrastruktura funkcjonuje. Pytanie takie, czy powiaty spełniają dzisiaj funkcję taką, jaką miały spełniać? To jest pierwsze kluczowe pytanie. Czy nie należałoby uprościć tą strukturę administracyjną? Dzięki temu uzyskalibyśmy mocny impuls do rozwoju regionalnego. I dzisiaj, gdybyśmy popatrzyli nawet na rozwój Europy czy innych krajów, to jednak tendencję zdałoby się zauważyć, że idzie w kierunku kierowania rozwoju w mniejsze centra administracyjne czy samorządowe. Stąd koncepcje, nawet jeżeli nie stary województw w układzie 49, to może w jakimś innym, ale warto do tego powrócić i uważam, że to jest ten moment, o którym warto rozmawiać. Prawdopodobnie jako kandydat na posła to może nie jest jeszcze ten moment, o którym władze poszczególnych miast chciałyby ze mną rozmawiać, ale niewątpliwie, gdyby tak się ułożyło, że zostałbym posłem z ramienia Polskiego Stronnictwa Ludowego do Sejmu w okręgu 22, to na pewno rozpocząłbym taką dyskusję na szczeblu lokalnym i przenoszenia tego do szczebla centralnego, tak właściwie do ustawodawcy, ponieważ tylko ustawodawcy są w stanie zmienić ten podział administracyjny. Ale powiedzmy jeszcze jedno. Wiele ośrodków w Polsce czuje się wykluczonych. Nie tylko Krosno i Przemyśl, i Jasło, Sanok, Brzozów czy inne. Pytanie takie, czy znalazłaby się koalicja w Polsce sił, która byłaby skłonna po 20 latach rozpocząć dyskusję o nowym podziale administracyjnym kraju i dzięki temu zapobiegać wykluczeniu cywilizacyjnemu właściwie regionów mniejszych. Także to jest taki punkt na dzisiaj, o którym zapewne chciałbym rozmawiać. Tą dyskusję pozwolę sobie przerzucić na forum internetowe. Stworzę ankietę, na której będą mogli Państwo w jakiśkolwiek sposób odnieść się do tego, czy w ogóle ma sens rozmawiania na ten temat, czy ma sens na to, żeby publiczny grosz racjonalniej wydawać, a może dzięki temu, żeby władza była bliżej ludzi.
Także na tym bym chciał swoją wypowiedź zakończyć. Pytanie takie, czy ktokolwiek z Państwa chciałby dorzucić jakieś pytanie, czy jakiś komentarz do tego. Tak przeglądając na marginesie, przeglądając wydatki województwa, to okazało się, że jeżeli dochody miast to jest 5-6 tysięcy złotych rocznie, to na ochronę środowiska miasta wydają 112, 100 do 120 złotych na mieszkańca rocznie, a na retencję wody około 40 kilku złotych. Także to jest też dobry moment, żeby rozpocząć dyskusję na temat tego, w jaki sposób wydaje się publiczne pieniądze. Jeżeli nikt nie zgłasza chęci pytań. O, dziękuję bardzo za powodzenie. Tak, tak. Wygramy, tak? Oczywiście, że wygramy. Także dziękuję Państwu bardzo. Do zobaczenia za tydzień.